Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy testowali chytre kebaby z Radomia. Tak wygląda sytuacja. Oczywiście z ostrym sosem wjeżdżam, które były polecane. W sumie przez Ciebie. <laughs> Też.
Nie wrabiaj mnie w to już.
Nie, no dobra. Wiem, że lubicie oglądać testowanie kebabów, także dzisiaj zajmiemy się tym, ale koniecznie z ostrym sosem. Będę starał się wziąć jak najbardziej ostre pozycje. Pierwszym z nich jest Marsimo. Kebab Marsimo, tak się nazywa. Prawie jak Massimo, czyli blisko Maksyma. trzy tysiące dwieście ocen, cztery przecinek cztery gwiazdki na pięć, więc to nie są przelewki, nie są przelewki. Idziemy testować, miejsce znajduje się tam, więc widzimy się za chwileczkę z tamtego miejsca, a ty, widzu, pamiętaj o tym, żeby koniecznie podbić ten odcinek, zostawić łapę i subskrypcję. No i możesz też w komentarzu, <laughs> możesz też w komentarzu napisać, e, jakie kebaby z danego miasta, twojego miasta można byłoby przetestować. Jak znajdziesz tam jakieś pyszne, ostre pozycje, to tam wpadam. No, może być też coś innego niż kebab, ale kebaby <clears throat> lubicie oglądać.
Jest i on.
Jest i on. Jesteśmy na miejscu. O, akurat muzykę włączyli specjalnie. Idę zamawiać. Wziąłem średni lawasz z mięsem mieszanym. Mięso do, bardzo dobrze wygląda. Z sosem ostrym oczywiście. dwadzieścia osiem złotych. Taka jest cena. Mięso wygląda bardzo apetycznie. No i było też, jest tortilla, jest lawasz i buła. O, a to mem, który znalazłem dzisiaj. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy. Potężna lufa.
A to średni.
Średni.
Początek jest taki. Niesamowity.
Kapucha. Na ser. Mm. Bardzo cieniutkie. Smaczne. Widzisz dymek? Gorące.
Nie.
Z lewej kurczak, z prawej nie. Kurczak ma taki cynamonowy posmak, jak w Grand Bazar trochę.
Jakąś ostrość złapać, bo tu jest ostro.
No właśnie,
Nie, ostrość to ostre.
do ostrości to mu bardzo, bardzo, bardzo daleko.
Ja zaraz stestuję to.
Wszędzie będziesz miała.
Oh no.
Ale to takie sosowe bardziej.
Ciężki.
Mhm. Bardzo dużo mięcha jest wypakowane. No nie mów. Dobra, następ- w następnym zamówić ci... Zamówić ci łagodny?
No dobra, widzowie, to dla mnie ostry to salsa, a dla Olgi ostry to ponadprzeciętny. Nie chcecie widzieć jej miny. Twardy?
Na przykład ten duży jest taki mięciutki, układa się do kebaba, a tu jest taki twardy.
No tak, no tak. Bo oni go jeszcze tutaj, jakby oni go nie robią na miejscu, tylko go przypiekają. Mięso jest bardzo dobre, delikatne. Pełno mięcha.
Ja widzę same czerwone punkty.
Mm-mm. Ostrość dwa na dziesięć. I na tym się na razie zatrzymamy. Kawałek cebuli wystaje tutaj, o. Poza brakiem wyraźnej ostrości, choć no mówię, dla osoby, która nie ma do czynienia z ostrym i tak dalej, byłoby pewnie G, ale sam kebab bardzo dobry. Mm, wiadomo, jadłem lepsze, ale ten jest taki wysoko postawiony. Naprawdę jest dobry. Co mi się podoba, no to wypełnienie, bo jest od góry do dołu wywalony mięchem. A zaraz idziemy na drugi. Końcóweczka.
I nie jest jakiś pocieknięty, nie? Nie wycieka sosem.
Nie, nie, nie.
No to jest fajne, ja lubię, jak nie wycieka.
Nawet nie. Nawet ja nie lubię właśnie jak przecieka na dole.
No ja też nie lubię.
Very good, my friend. Lecimy do kolejnego miejsca. Mamy do niego dziesięć minut z buta, więc się przejdziemy. Bo tyle zjedliśmy, że trzeba to rozchodzić. <clears throat> Ale no, jakbym mógł sobie tutaj pooceniać troszkę jeszcze. No tak jak mówię, ostrość dwa, dwa i pół na dziesięć, bo delikatnie gdzieś tam na górze coś tam, coś tam, coś tam czuję. Ale smakowo, no siedem na dziesięć, sprawiedliwie. Porównując to wszystko, co można znaleźć gdzieś na rynku teraz aktualnie, to, to to jest naprawdę wysoko. Znajdujemy się na Starówce w Radomiu i najprawdopodobniej za chwilę też wybierzemy się do jednego z kebabów, który znajdziemy zupełnie losowo, bez żadnego planowania, a potem wybieramy się na najlepiej oceniany kebab i najgorzej oceniany kebab. I ten najgorzej oceniany kebab, słuchajcie, ma dwa przecinek siedem gwiazdki na pięć i to jest najmniej, co udało się tutaj znaleźć. Czy warto? <laughs> To się zaraz okaże. Znaczy nie zaraz, ale niedługo się okaże. Najpierw przejdziemy się na malutki spacerek, a potem wybierzemy się już na podboje jedzonka. Także widzimy się za moment, a teraz podziwiajcie piękny Radom. Radomski, radomski tendur?
Polskiego. <laughs> Polskiego.
Poczekaj, sprawdzę ile... A ono jest zamknięte jeszcze chyba, bo tu jest, widzisz, zafoliowane i nikogo nie ma w środku.
Może dopiero się powstaje.
Nie ma mięsa, jest zamknięte. Kolejne miejsce, na jakie trafiliśmy, to Halo Kebab. cztery przecinek cztery gwiazdki na pięć, czyli całkiem dużo, ale mało opinii, bo sto osiemdziesiąt dwa na ten moment. Idziemy spróbować tego, co znaleźliśmy tutaj właśnie na tej starówce. Zupełnie przypadkiem.
To jest mały. No, zamknięty i taki mięciutki. dwadzieścia siedem.
O kurde, ciężki.
No. Do wyboru tylko małe i duże. Jest tu coś, co pachnie ostro. Kapusznikowo.
Jest coś, co zabija smak mięsa.
Ostry jest kwaśny. Nic. Nie działa. Strasznie dużo tego sosu jest tu nawalone.
Strasznie dużo jest kwaśnego.
Mhm.
Coś, czy tu jest czerwona kapusta? Czy coś, coś takiego, co...
Jest, jest. Mhm. Czerwona kapusta, ale ona chyba kiszona jeszcze dodatkowo.
Tak, tak, tak.
Taka kwaszona.
I, i ja czuję w ogóle mięso tam.
Nieco ostrzejszy niż tamten, ale o jeden stopień raptem. Mm.
Pokaż.
Nie podoba mi się bardzo.
Jest kebab kiszony.
Kiszony, no. Myślę, że nawet z łagodnym sosem byłby kiszony. I co?
No, ostro, ostro, ostro.
W ogóle nie czuję mięsa. Jest, widzę, że jest, ale kiszonka. Nie zasługuje na swoją ocenę na Google.
Ale herbatki możesz się napić.
No. Nie. To nie będzie najlepszy kebab w moim życiu. O jeden stopień ostrzejszy niż tamten. Tam mieliśmy dwa. Ostrość. No to tu będzie jeden więcej. Trzy. A smakowo to kiszonka. Kiszoneczka. Trzy i pół. Jest dobry, no. Nie jest dobry.
Herbatka jest dobra.
Herbatka, no właśnie za herbatkę ta ocena jest wyższa. Moja, skromna. Każdy niech sobie próbuje jak chce. Ale no, kiszony i kwaśny. Nie czuć w ogóle mięsa. Ani trochę, aż zjadłem ponad połowę.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej. Halo, kebab wraca z nami. Dałbym mu trzy na dziesięć. Bardzo mocny kapusznikow, jeśli chodzi o ostrość. Może jeden stopień więcej niż ostatni, ale no nie spotykamy się tu po ostrość, tylko o całokształt kebaba. Tortilla rozpadająca, dużo kapuchy, mięso niewyczuwalne, wszystko zabrał sos i kapusta. Teraz lecimy do najgorszego kebaba w Radomiu, jakiego udało nam się znaleźć.
A ja mogę coś powiedzieć?
Możesz.
Ja chciałam powiedzieć, że herbatka wcale nie jest darmowa, bo mały kosztował dwadzieścia siedem złotych, czyli to jest wliczone w koszta.
A, no. No. No tak, no. No, no ale to też, jeśli chodzi o mały, no to on nie był aż taki mały. Ale, ale to jakby nie smakowało mi to.
Z nazwy był.
Najgorzej oceniany kebab w Radomiu. Olimpik. Za moimi plecami dwa przecinek osiem na pięć gwiazdek i tylko czterdzieści osiem opinii. Więc chyba dosyć świeża sprawa. Ale no nie bez powodu pewnie są te oceny, dlatego idę to sprawdzić. Zamawiam oczywiście mały z mięsem mieszanym, sos ostry. Co tam znajdę? To zaraz się przekonamy. Idę.
Wiesz, dlaczego nie chciałam?
Ale je rybą w środku. Tak jakbym wszedł do jakiejś, nie wiem, no normalnie łososiem jakimś wali w całym lokalu. szesnaście złotych. Mały. I kulka jak się masz.
Jak się masz?
No.
O Boże, widzę to chyba.
No, to jest to.
O matko. Ty będziesz to jadł?
No, nie wiem. Spróbujemy.
Nie ma tu przy okazji jakiegoś automatu? <laughs> Burger?
Nie, nie, nie ma, ale podobne. Takie same oznakowania. Grzeje, grzeje. Jest, leży na grillu. Czuję, że to będzie najgorsze, co jadłem w życiu.
Ja już ci tak współczuję.
No, ugryziesz?
Nie. <laughs> Nie ma opcji.
No weź ugryź kawałek. Chciałem wam powiedzieć, że na moje oko to ten kurczak i ta kula, co tam wisi i się kręci, to ona jest tutaj dłużej niż, niż te cztery pięć dni, no.
Niż ja żyję.
Trzeba to spróbować i jechać dalej. Co się śmiejesz? Zaraz będziesz to testować. Będziesz to testować ze mną zaraz.
Nie krzycz na mnie.
Zapach takiego kebaba z dworca kiedyś siadł, ale zobacz, jaki duży. I to jest mały, za szesnaście złotych. No, zobaczymy, może tylko zapach w środku odgania. Pachnie tak całkiem normalnie. Kuleczka.
Uhu.
Mm, ogór kiszony. Co, no takie ma być?
Takie z białymi jakimiś nalotami?
Nie wiem.
No nie wiem.
Nie wiem, nie takie rzeczy się jadło. A, pasztet. Mielonka.
A ostry?
Nie. Ale żółjaste takie. Gumowe.
Żył jasne?
Nie wiem nawet jak to mam. Widzisz to? Nie da się tego przerzuć. No mówię, takie właśnie było. To był mój komentarz poprzedni. Ogórek kiszony, no. No ten ogórek to jakby zepsuty w smaku.
Weź może tego jednak nie jedz. Ja nie wiem, po co ty to testujesz.
Sos ostry, który jest słodki. Czy nie jest ostry? Bo w ogóle nic. Nic, a nic. Z lewej strony, tutaj gdzie jest kula, nie ma sosu.
Nie ma.
Na kurczaku jest sos. Na warzywach są niedobre warzywa. Bardzo. Taki ble, śmierdzący ogór. Nie, niedobre to jest bardzo. Takie mnie aż...
To był twój pomysł, żeby przyjść chyba na najgorzej ocenianą. Czy mój?
No i, i, i myślę, że to jest ocena nie bez powodu, bo jest to Ech, bardzo słabe.
Może najlepsze z tego jest jednak to, ta pita. <laughs> Czy tam nie wiem, co to jest.
No. Nie no, ten, nawet te warzywa mają taki dziwny zapach.
Ale tutaj nikogo nie ma w ogóle, więc nie wiem.
Dziwny zapach w środku i y, czuć zapach ryby. Tam w sensie, a tutaj czuć zapach takiego, jakbyście mieli taki ogórek, który przeleżał zbyt długo i zrobił się taki wodnisty aż, taki miękki. I tutaj mam wrażenie, że coś takiego jest. Chyba że to jest podgrzanie tego na grillu i może ten ogórek tak się rozmiękczył, ale ten ogórek kwaszony, którego spróbowałem, no to jest...
Okej.
Uff, aż mi się cofa.
To teraz chodźmy do tego najlepszego miejsca.
Aż mi się cofa, no.
Myślę, dla y, równowagi.
Aha. A to trzeba zutylizować. Więc nie wiem, coś wymyślimy.
Nie wyrzucimy do kosza, żeby nie było.
Nie wyrzucimy do kosza, no nie, nie, nie. Może jakąś potrawę zrobimy. O, aż mi, już mi w brzuchu tak... Mhm, dostał.
Let's go.
W dzisiejszych czasach, gdzie kebabów jest pod dostatkiem i możecie sobie wybierać od dobrych po lepsze, no to ten
Jest niedobry. <laughs>
zasługuje na jeden na dziesięć. O Jezus, nie pamiętam, kiedy jadłem tak niedobrego kebaba, szczerze.
A trochę ich zjadłem.
Sos i sos ostry, który nie jest ostry, także też tutaj zero na dziesięć, zupełnie nic. Totalna klapa. No nie bez powodu jest chyba taka, a nie inna ocena. Znaczy, wiesz, to jest tylko i wyłącznie moja cena, pamiętaj. Nie sugeruj się moją oceną, jeżeli masz ochotę, idź, próbuj, testuj, wypowiedz się sam. Za moimi plecami jeden z najlepiej ocenianych kebabów w Radomiu. Samira Kebab. jeden przecinek dwa tysiąca opinii i cztery i pół gwiazdki. Musimy zmienić smak na lepszy, bo Olga nie chce mnie całować, więc przyjechaliśmy właśnie tutaj, jako ostatnie miejsce. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Gorący bardzo. Musi się ostudzić. Masz normalnie srebro jest nagrzane. Cebulowy król. I ogórkowy.
Zobaczymy, czy ostry. A mięsko jest dobre. Przynajmniej.
Mhm.
Mega.
Mega delikatny. Mięso bardzo delikatne.
O, dobra. Poszła. Może... No.
Nie no, trochę jest, bo, bo troszkę czuję.
Aha.
No, no. Na początku się wydawało, że nie jest w ogóle ostry, ale tak jak zaczyna się rozkręcać tu, to...
Kurde, ale mnie już nastawiłeś.
No dobra. Nawet nie wiem, czy nie najmocniejszy z dzisiejszych wszystkich.
Ale mięso jest bardzo dobre.
Mega dużo. Chyba.
Nie mogę.
Co, ostre?
Mm.
Biedna. I pomidor.
Nie mogę się skupić. Nie wiem, czy nie najlepszy dzisiaj.
Mm. Normalnie taką... Bym mu to rzucił nawet cztery i pół ostrości na dziesięć, może pięć.
O, ostro, ostro.
No, przypala, przypala rurę.
No.
Nic a nic nie jest tutaj ciągnące, nie ma żadnej żyłki, nie ma żadnego zgrubienia. Super. No i cztery i pół albo pięć na dziesięć śmiało można dać tej ostrości, bo przypieka rurę. Olga tutaj, byście ją zobaczyli. Kiedyś może zobaczycie, ale to może kiedyś. <clears throat> Idziemy, zaraz wam powiemy nieco więcej na temat tego, bo jest też dużo ludzi, więc też nie chcę drzeć papy.
Bo ja nie jestem w stanie tego trzymać.
Jesteśmy po teście cztery kebaby w dwie godziny, słuchajcie. Uff, pękam. Znaczy no w sumie to nie cztery. W sumie to nie cztery, bo drugi kebab zjedzony w połowie, trzeci kebab e, zjedzony w kilka gryzów. Jeśli chodzi o Samira kebab, zdecydowanie najdelikatniejsze dzisiaj mięso. Lawasz nie był właśnie tak jak Olga mówi, nie był chrupki, tylko był taki mięciutki, ale nie był kapciuchem. Był naprawdę to fajnie grało i sos ostry, który zrobił na mnie wrażenie. Na początku mówię, e, słodziutki, nie jest ostry, ale już pod sam koniec jak wjechało, do tej pory czuję, dlatego tak szybciej mówię. Także zdecydowanie najostrzejszy dzisiaj sos i mogę powiedzieć, to najlepszy dzisiaj kebab, choć pierwszy kebab też był bardzo, bardzo dobry, ale Samira jednak tutaj przebija, także ostrość pięć na dziesięć, smak siedem i pół na dziesięć. To jestem w stanie tutaj rzucić. Było bardzo dobre, radomskie i chytre, bo drugi kebab zdecydowanie był chytry. Także, moi drodzy, jeżeli podobał wam się taki kontencik i podobają wam się testy kebabów, niekoniecznie z Warszawy, bo ta Warszawa już jest tak obcykana, że każdy tam jedzie i nagrywa kebaby. Daj znać koniecznie, z, z jakiego miasta jesteś i w jakim mieście chciałbyś, żebym kebaby spróbował. Napisz mi też konkretne pozycje i pamiętaj, żeby zostawić łapę i suba i widzimy się w następnym maksymalnym odcinku każdy czwartek, każda niedziela, siedemnasta. Pa!